Bezdomka a, a, ach, bezdomka a, codziennie nic nie chcemy. Fiat sto dwadzieścia sześć P, jak widzimy na zdjęciu ma piękny wzorek. Posiada cztery światła, z czego dwa działają. Cena to pięćset złotych. Page Action X trzy tysiące. Pozwoli twojemu dziecku otrzymać piękną i prostą postawę. Gwarantowane krzywe plecy. Cena to dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Nimbus trzy tysiące. Jeździł na nim chory portier, to znaczy Harry Potter. Można go używać jako mopa. Cena to dwieście złotych. Gigantyczny papier toaletowy, świetny dla dupy King Konga i Maćka z klanu. Cena to sto złotych za rolkę. Pobite lustro, można w nim zobaczyć swoje skrzywione odbicie. Gratis dostaniecie siedem lat nieszczęścia. Cena to dziesięć złotych. Woda mineralna Cisowianka, doskonała dla sportowców. Uwaga, może zawierać śladowe ilości orzechów arachidowych. Cena to złoty dwadzieścia dziewięć. A teraz gwoźdź naszej reklamy, a raczej gwoździe, przebiją wszystko, nawet powietrze. Cena to grosz za sztukę. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do sieci naszych sklepów.